Kiedyś nie było nic. Nagle pojawił się on. Praklocek.
Ciągle gadają o tym Bananamenie. Co o nim sądzisz? Cóż, myślę, że ma talent. Moglibyśmy go zwerbować. Widzę, że chcesz być bohaterem i masz do tego talent. Jednak razem moglibyśmy zdziałać więcej. Jak wam na imię? Ja jestem Jason, a to mój brat Danny. Chodźcie ze mną. Widzicie? Wasz prezydent nie jest jednak taki idealny. To co, dołączycie do mnie? Nie chcę z tobą walczyć. Chyba nie masz wyboru.
Już wkrótce moc Praklocka będzie moja. Poczekaj. Nie zabierzesz mnie ze sobą? Nie, to zbyt niebezpieczne. Ale uratowałem cię. No dobrze, możesz iść ze mną.
Wiele lat temu zostaliśmy wygnani z krainy klocków ze względu na naszą gorszą jakość. Jednak teraz nadszedł czas naszej zemsty. Jesteśmy ostatnią nadzieją krainy klocków.